Hej kochani, zapraszam Was na obejrzenie filmu o tym, jak wygląda śpiewanie po operacji. Specjalnie na tę okazję, żeby nagrać dla Was ten film, zakupiłam sobie mikrofon, dlatego, bo okazało się, że nagrywanie telefonem niestety sprawia, że w ogóle tego dźwięku podczas śpiewania nie słychać. Także mikrofon tutaj będzie wspierał nasz, nasze dzisiejsze nagranie. Zapraszam Was na fragment jednej piosenki, żebyście mogli też zobaczyć i usłyszeć. I potem będę mówić o tym, od czego zależy to, jak się śpiewa po operacji. Także zapraszam Was, obejrzyjcie film do końca, subskrybujcie mój kanał i zostawcie lajka pod filmem. Zapraszam.
Dawaj mi twój wokal, ja tylko ciebie słyszeć chcę, nie żadne tym tyry, ty, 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 tyry, ty, o nie. Dawaj mi twój wokal, ja tylko ciebie słyszeć chcę, nie żadne tym tyry, ty, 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 tyry, ty, o nie. Słucham ciebie cały dzień, w kółko i bez przerwy, nie chcę innej, nie, ta muza koi moje nerwy. A, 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 la, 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 la. Mm, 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 mm.
Jeśli chcecie usłyszeć, jak brzmiała ta piosenka w moim wykonaniu przed operacją, to zostawiam link w opisie tego filmu.
Ze śpiewaniem mam trochę doświadczenia takiego amatorskiego. Śpiewałam wiele lat w dominikańskim chórze, bodajże osiem lat. Do tego gram na gitarze od trzynastego roku życia i w ogóle śpiewam sobie amatorsko w domu, na ogniskach harcerskich, bo byłam też harcerką, na ogniskach zwykłych teraz, w dorosłym życiu też. No i w domu sobie śpiewam. Z takiej mojej wiedzy amatorsko-praktycznej, <laughs> ale nie eksperckiej, absolutnie nie eksperckiej, chciałabym Wam powiedzieć, co wpływa na to, że możemy w ogóle śpiewać w miarę czysto. Oprócz tego, że mamy słuch muzyczny, który nam mówi, kiedy fałszujemy, a kiedy śpiewamy czysto, na takie czyste, ładne śpiewanie i na taką ładną barwę głosu e, wpływa wiele różnych czynników. Ja je sobie podzieliłam na takie trzy kategorie: fizjologiczne, psychologiczne i takie reakcje organizmu na różne zdarzenia czy chwilowe stany. Jeżeli chodzi o fizjologię, to mamy takie czynniki jak sprawność strun głosowych, em, sprawność krtani, to, że nie mamy żadnych stanów zapalnych, e, ani żadnych zwyrodnień Praca mięśni, praca mięśni twarzy, ale też tutaj mięśnie w gardle, y, które nam pracują, mięśnie języka, mięśnie podniebienia miękkiego. Praca, właśnie praca tego podniebienia miękkiego, ułożenie języka, to jak on się układa, czy jest w prawidłowej pozycji, czy nam na przykład nie jest spięty w jakiś sposób. Postawa ciała, czy, czy po prostu nasza postawa ciała jest prawidłowa. No i oddychanie, czy jesteśmy w stanie w ogóle tak dobrze oddychać, nie? Jak się ma na przykład wady szczęki i żuchwy, takie właśnie progeniczno-, progeniczne, retrogeniczne, to najczęściej jest problem ze zwężonymi drogami oddechowymi, przez które ten przepływ powietrza jest jednak utrudniony. Ale oddychanie, czyli ten odcinek piersiowy i oddychanie przeponą, tutaj nie widać, prawda? Czyli praca też, zdolność właśnie tutaj do pracy z przeponą. Druga grupa czynników to są czynniki psychologiczne. Różne blokady, które wynikają z naszych przekonań, jakiś wstyd, obawa przed tym, że ktoś nas oceni. Kolejna rzecz, jakieś dyskomforty takie psychiczne też, że na przykład w jakimś miejscu jest za głośno albo jest za mało przestrzeni. Ja tak mam, że jak jest za mało przestrzeni, to y, niestety, ale mój głos nie będzie działał dobrze. Brak siły ogólnie, takiej, wiecie, psychicznej takiej siły, w ogóle brak siły do działania, brak siły do wydobywania z siebie tej energii na zewnątrz. Stany depresyjne bardzo negatywnie wpływają, brak wiary w siebie, że jesteśmy w stanie coś dobrze zaśpiewać, brak pewności siebie. Jeżeli chodzi o reakcje, no to różne takie, wiecie, nagłe reakcje na nagłe zdarzenia, dyskomfort spowodowany czyimś zachowaniem, dyskomfort spowodowany na przykład jakimś bólem, który nagle się pojawia, bólem głowy, bólem brzucha. Jak nie śpiewamy, wiecie, sami, tylko na przykład śpiewamy w grupie, tak, no to y, różne, różne dyskomforty mogą się objawiać i wpływać na to, jak nam się udaje śpiewać. I teraz, jak to się ma do tego, co jest po operacji? No więc po operacji Po operacji wiele rzeczy się zmienia. Jedna podstawowa rzecz się zmienia. Stosunek szczęki do żuchwy. I te wszystkie mięśnie, które są przyczepione do tej szczęki i do tej żuchwy, też w jakiś sposób tutaj stosunki się w środku zmieniają. To samo dzieje się z drogami oddechowymi, one się poszerzają i stosunki elementów, które są tutaj w gardle, yy, też się jakoś zmieniają. I wiecie, jeżeli człowiek przez ileś lat swojego życia śpiewał w jakiś sposób, miał panowanie nad tymi mięśniami w środku, panowanie nad miękkim podniebieniem, panowanie nad językiem, jakieś e, opracowane techniki wydobywania dźwięku, tak, pracy z tym, ze swoimi tutaj przestrzeniami, to po operacji, przynajmniej w moim przypadku jest tak, że tak jakby straciłam nad tym panowanie. Sposób, w jaki panowałam nad tymi rzeczami, że ten sposób już nie działa i muszę teraz inaczej mm, podejść do tego tematu, żeby na nowo uzyskiwać czyste dźwięki. Co jeszcze? Słuchajcie, na czym polega ta operacja? W ogóle, no, odcinają człowiekowi szczękę, odcinają ją od kości, przez co ta, to tutaj, te, jak mamy zatoki, ta ciągłość, która jakby zamyka tą, tą przestrzeń zatokową, ta ciągłość zostaje przerwana. E, I to powietrze, które przez te zatoki przepływa, ono już jakby nie jest tam, nie przepływa tylko przez te zatoki, tylko może jakby się wydobywać poprzez te jakieś szczeliny, tak? Tak, tak to sobie wyobrażam. Oczywiście jakby nie wiem tego na pewno, ale generalnie na przykład yy, po operacji nie wolno pacjentom kichać, nie wolno im smarkać, właśnie ze względu na ryzyko, że to powietrze, które do zatok się dostaje, że ono się e, po prostu wydostanie przez te szczeliny i wejdzie w miejsca w, w twarzy, w których tego powietrza nie powinno być. Dlatego bardzo, bardzo przez jakiś taki długi czas po operacji nie wolno kichać i nie wolno smarkać. Inna sprawa, jak już Wam to odcinają, tak, przecinają Wam to skórę wewnątrz twarzy, to później muszą to zszyć. Więc y, ja na przykład mam, tu mam szew i tu mam szew. Szwy, w sensie szwy, bo to było ich dużo. No i co takie szwy robią? Takie szwy sprawiają, że ta tkanka pod spodem jest o wiele mniej elastyczna niż była. Więc też o wiele trudniej pracuje się w ogóle z tymi tkankami. Dlatego ja teraz jestem siedem miesięcy po operacji, nadal e, jakby już jest całkiem dobrze, jeżeli chodzi o tą elastyczność, ale nadal sobie rozciągam.
No, naciągam na wszystkie możliwe sposoby to, to, tą skórę twarzy i też y, wkładam palce do ust i rozmasowuję sobie te szwy, żeby poprawić elastyczność tych tkanek. Kolejna sprawa to jest uczucie odrętwienia w twarzy, w miejscach, których się nie czuje. Na przykład ja nie czuję w ogóle brody, tutaj skóry na brodzie, nie czuję ust, dolnej wargi. Jednak jakby jedyne co czuję, to czuję tutaj duże odrętwienie. Taki naprawdę cały czas muszę sobie tą twarz rozmasowywać. Ma to wpływ na śpiewanie. No nie mogę po prostu swobodnie mówić, nie mogę swobodnie śpiewać i cały czas um, jakby poruszanie tą twarzą wymaga ode mnie większego wysiłku. E, domyślam się, że jeżeli, jeżeli są osoby, które śpiewają profesjonalnie, ćwiczą codziennie e, swoją emisję głosu i mm, jakieś tam techniki śpiewania, no to są na tyle wyćwiczone, że, y, że po operacji ten powrót do pełnej sprawności wokalnej będzie przebiegał szybciej. E, tak, tak bym na to stawiała. A dodatkowa rzecz, którą zauważyłam, to sposób, w jaki ja wydobywałam dźwięki podczas śpiewania przed operacją, teraz po operacji po prostu nie działa. I ja teraz czuję, że ja muszę inaczej układać sobie te mięśnie twarzy, inaczej trzymać język, inaczej jakby układać tutaj tą e, część nosową. Także zupełnie inaczej się śpiewam. I też zauważyłam, że na ten nowy sposób, jak śpiewam, to ta barwa głosu po prostu jest trochę inna. Na przykład łatwiej jest mi zaśpiewać wyższe dźwięki e, z taką e, ciemniejszą barwą głosu. E, Jak widzicie, kupiłam sobie mikrofon <laughs> z takim właśnie zamiarem, żeby sobie nagrać kilka piosenek, bo kiedyś pisałam piosenki i mam troszeczkę piosenek właśnie własnych. Także teraz właśnie mam takie marzenie, żeby sobie je nagrać i zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Pewnie zastanawiacie się, jak długo trwa powrót do takiej pełnej sprawności wokalnej. Muszę Wam od razu powiedzieć, że nie, zna, nie znam jednej odpowiedzi na to pytanie, ale patrząc po tym, jak mój organizm się regeneruje, ja widzę, że y, to jest jednak proces długotrwały i że jest zależny od tego, jak będą Wam się regenerować właśnie tutaj te przestrzenie zatokowe, jak będą Wam się regenerować e, nerwy.
I jak szybko będzie Wam mijać to odrętwienie. Natomiast wierzę w to, że jeżeli chodzi o śpiewanie, to, to po prostu trzeba ćwiczyć tą emisję głosu, trzeba ćwiczyć panowanie nad, nad tym przepływem powietrza, trzeba ćwiczyć pracę z przeponą. No i myślę, że, myślę, że mimo tych niedogodności i tych dyskomfortów da się dojść do jakiegoś takiego, powiedzmy, poziomu akceptowalnego, zwłaszcza w przypadku wokalistów, którzy śpiewają profesjonalnie. U mnie to po czterech miesiącach dopiero w ogóle mogłam myśleć o śpiewaniu. Są ludzie, którzy boją się zdecydować na operację, bo boją się, że stracą głos albo że stracą możliwość ładnego, czystego śpiewania. Rzadko zdarza się tak, żeby ktoś po operacji stracił faktycznie głos. Jedyny przypadek, o jakim słyszałam, to jest to przypadek Edyty z kanału Off Korsak, która straciła głos w wyniku po prostu intubacji. Uszkodzono, uszkodziły jej się struny głosowe i po prostu straciła głos. Ona ten głos odzyskała po jakimś czasie. Czy śpiewa? Nie wiem. <laughs> Możecie jej zapytać o to. Drugim takim rodzajem powikłania związanym ze zdolnością ładnego, czystego śpiewania są uszkodzenia nerwów twarzowych, takich, które odpowiadają za ruch mięśni mimicznych twarzy, albo nerwów, które odpowiadają za ruch języka. Ale wydaje mi się, że bardzo rzadko się zdarzają takie sytuacje, jednak czasem się zdarzają i też o takich sytuacjach e, słyszałam. I to jest przekichana sprawa, moim zdaniem. Co w takiej sytuacji można robić? Na pewno jeżeli ten nerw został przecięty, no to fajnie byłoby się rozglądnąć z jakimś neurochirurgiem, który mógłby nam ten nerw zszyć po prostu. No a potem są różne metody. Próbowałam znaleźć jakieś informacje na temat tego, jaka jest skuteczność tych metod. Jedyną informacją, jaką udało mi się znaleźć, jest to, że najbardziej skuteczne są działania, które wiążą wiele różnych tych metod. Jakby kiedy łączy się te metody i stosuje się je wymiennie, wtedy można osiągnąć najlepsze rezultaty, ale nie znalazłam informacji o procencie osób, które miały przecięte nerwy twarzowe i potem udało się doprowadzić to do normalności. Okej. Słuchajcie, dobra, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że przybliżyłam Wam troszeczkę temat śpiewania po operacji i mam nadzieję, że, że jakoś Wam to też pomoże w podejmowaniu decyzji, czy nawet w mm, oswajaniu się z bieżącą sytuacją po operacji. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, do zobaczenia.
Jeśli jeszcze nie subskrybowałeś tego kanału, to subskrybuj, żeby być na bieżąco. Zostaw też lajka, bo to zawsze jest miło popatrzeć, że jesteście zadowoleni z nagrań, które dla Was robię. Pa, pa!